Dzień dobry, w czym mogę panu pomóc?
Dzień dobry, chciałbym wynająć pokój.
Czy była może dokonywana wcześniejsza rezerwacja?
Nie.
Jaki więc interesuje pana pokój oraz w jakim terminie?
Pokój jednoosobowy na jedną dobę.
Proszę chwilę poczekać, sprawdzę, czy mamy dostępny pokój. Tak, mamy dostępny pokój. Proszę więc pana o dokument tożsamości ze zdjęciem w celu zameldowania pana w naszym hotelu, a pana proszę o wypełnienie karty meldunkowej.
Proszę.
Czy życzy sobie pan uregulować należność teraz czy w dniu jutrzejszym?
Jutro.
Chciałabym poinformować, że doba hotelowa rozpoczyna się o godzinie czternasta, a kończy się o dziesiątej następnego dnia. Zapraszamy do naszej hotelowej restauracji.
Dziękuję za informację.
Chciałabym dodać, że gdyby miał pan jakiekolwiek pytania, to służymy pomocą. Proszę klucze do pokoju.
Dziękuję.
Życzę miłego pobytu w hotelu, pokój jest po prawej.
Dziękuję.
Teraz naniosę rezerwację na grafik i otworzę rachunek gościa.